Zastanówmy się nad wielkościami fizycznymi w ten sposób. Niektóre opisują stan, a inne proces. Wyobraźmy sobie, że chcemy wejść na pewien szczyt. Prowadzą na niego dwa szlaki. Jeden z nich biegnie prosto pod górę, a drugi wije się po zboczu. Te szlaki odpowiadają dwóm różnym sposobom, dzięki którym można osiągnąć ten sam rezultat, czyli znalezienie się na określonej wysokości. Pokonana różnica wzniesień jest taka sama, ale pokonując jedną z tras, zmęczymy się bardziej. Funkcją stanu jest osiągnięta wysokość nad poziomem morza, a funkcją procesu jest to, jak do tego doszło. Myślę, że rozróżnienie tych dwóch pojęć jest ważne dla zrozumienia zjawisk fizycznych. Zastanówmy się nad tym na przykładzie gazów. Wyobraźmy sobie pewien zamknięty pojemnik z pewnym gazem, na przykład powietrzem. Przyjrzyjmy mu się w skali mikro, czyli wyobraźmy sobie cząsteczki tego gazu pod mikroskopem. Jakie wielkości fizyczne opisują stan cząsteczek gazu? Są to ich masy, prędkości, prędkości obrotowe, a także położenia. Każda cząsteczka gazu ma także energię. Jest to głównie energia kinetyczna, wynikająca z jej ruchu. Potocznie mówimy, że cząsteczka gazu ma prędkość, ma masę, ma położenie. Możemy także powiedzieć, stan cząsteczki opisany jest wielkościami fizycznymi, prędkością, położeniem i masą. Jednak nie chcielibyśmy wykonywać pomiarów na każdej z cząsteczek z osobna. Już tylko w objętości 1 ml w warunkach normalnych znajduje się 27 miliardów miliardów cząsteczek gazu. Dla porównania na Ziemi żyje tylko 8 miliardów ludzi. Przejdźmy zatem do tak zwanej skali makro. A jakie wielkości fizyczne określają stan gazu w skali makro? Są to objętość gazu, ciśnienie wewnętrzne, liczba moli, a także temperatura w kelwinach. Można by także podać masę lub gęstość. Zatem potocznie możemy powiedzieć, że gaz ma objętość, ma ciśnienie, ma temperaturę. Możemy jednak wypowiedzieć się bardziej fachowo. Stan gazu opisany jest wielkościami fizycznymi, objętością, ciśnieniem i temperaturą. A czy istnieje przejście pomiędzy skalą mikro i makro? I skąd w ogóle wiadomo, że opisując stan gazu poprzez objętość, ciśnienie i temperaturę, otrzymamy równoważny model w skali mikro?
Tak się składa, że dla modelu gazu doskonałego zarówno szybkości cząstek gazu, jak też temperatura w kelwinach są powiązane z energią wewnętrzną. To znaczy, że energia wewnętrzna to także funkcja stanu. Możemy powiedzieć potocznie, że gaz ma energię wewnętrzną lub bardziej fachowo, że stan gazu opisany jest przez energię wewnętrzną. Już wiemy, jakie wielkości określają stan gazu, zarówno w skali mikro, jak też makro. A teraz zastanówmy się nad innymi wielkościami fizycznymi, które są funkcjami procesu. Jeżeli gaz jest początkowo w stanie określonym przez V1, P1, T1, a po pewnym czasie znajduje się w stanie określonym przez V2, P2, T2, to musiała zajść pewna przemiana. Dodatkowo, jeżeli stan gazu się zmienił, możliwe, że zmieniła się także jego energia wewnętrzna. Zapiszemy to jako delta U, a delta oznacza zmianę. Zatem możemy powiedzieć, energia wewnętrzna zmieniła się. Na początku była w stanie U1, a na końcu w stanie U2. Jeżeli wiadomo, że zaszła przemiana, to możemy zapytać, w jaki sposób. Energia może się zmieniać na dwa sposoby: poprzez dostarczenie ciepła lub wykonanie pracy. Stąd funkcją przemiany może być na przykład ciepło lub praca. Mówi o tym pierwsza zasada termodynamiki. Energia wewnętrzna jest funkcją stanu, a stan może się zmienić. Ciepło i praca w termodynamice są funkcjami procesu. Mówią o tym, w jaki sposób zaszła zmiana energii wewnętrznej gazu. Podsumowując, możemy powiedzieć, że gaz ma energię wewnętrzną, ale lepiej nie mówić, że gaz ma ciepło lub ma pracę, gdyż to mogłoby wprowadzić błąd do myślenia o tych wielkościach fizycznych. Pamiętajmy, że w termodynamice energia wewnętrzna jest funkcją stanu, natomiast ciepło i praca funkcjami procesu.